Samiec Arco jest zmęczony.
Przypuszczamy, że po tym wszystkim Arek zgubi parę kilogramów.
A to jeszcze nie koniec, bo niezaspokojona lwica wciąż chce jeszcze.
Tschibinda jest bardzo zalotna, wręcz ugania się za nim i nie daje mu spokoju.
A że Arco to dumny samiec, udowodnić chce, że może i to sporo.
W naturze może dojść do nawet stu razy na dobę.
W gdańskim zoo zbliżeń jest o połowę mniej, ale za to intensywność jest większa, bo zimą lwy przebywają razem na wybiegu tylko kilka godzin. Opiekunów cieszy jednak przede wszystkim zmiana, w końcu zwierzęta lgną do siebie.
No teraz ich relacje zdecydowanie się zmieniły o sto osiemdziesiąt stopni.
A wszystko dzięki rui starszej lwicy. Ostatnie dni zaczynają się więc tak. Najpierw na wybieg trafiają samice.
One tam ganiają się trochę i rozluźniają.
W tym czasie Arco spożywa małe śniadanie, ponieważ...
Wiadomo, jak to jest z ludźmi i ze zwierzętami, jak są głodne, to są złe. Więc trochę dostaje jedzenia, żeby lekko się uspokoił.
Ale też nie za dużo, żeby Arco nie był zbyt ociężały. Po czym samiec wkracza na wybieg i się zaczyna. Młodsza samica idzie w odstawkę.
No i parka już się wtedy zajmuje sobą.
Po zbliżeniu obowiązkowa przerwa. W końcu warto szanować siły.
Trzeba pamiętać, że lwy to są ogólnie zwierzęta, które bardzo oszczędzają swoją energię.
A po przerwie kolejne zbliżenie i tak w koło. A wszystko, żeby...
Żeby zwiększyć efektywność, żeby mieć pewność, że na pewno dojdzie do zapłodnienia.
Co za dużo, to jednak i dla lwa niezdrowo, więc w końcu trzeba dłużej odpocząć.
Więc mamy nadzieję, że przyniesie to później owoce za jakieś trzy, trzy i pół miesiąca.
W każdym razie lwy starają się jak mogą.